Pewna biedna dziewczyna zapłaciła za bilet autobusowy dla milionera swoimi ostatnimi monetami. To, co zrobił potem, zaskoczyło wszystkich. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy opowieść, daj nam znać w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłej historii. Michał Nowak szedł ulicą z szybkim, zdecydowanym krokiem, choć każdy jego oddech był ciężki, niczym kamień tkwiący w gardle. Mnóstwo myśli kłębiło mu się w głowie. Słowa ojca, które wczoraj padły przy kolacji, wciąż rozbrzmiewały w uszach. Napięta atmosfera w biurze, pełna wyrzutów i wzajemnych pretensji, zdawała się nie opuszczać go nawet po wyjściu z sali narad. Gdy postawił stopę na chodniku, serce zabiło mu szybciej, tak jakby każdy krok odciągał go od dotychczasowego życia i przypominał, że wszystko może w jednej chwili runąć. Auto, którym przyjechał, stało zaparkowane pod starym budynkiem z cegły, pamiętającym jeszcze czasy sprzed wojny. Michał sięgnął do kieszeni, aby wyjąć kluczyki, lecz zanim zdążył nawet poczuć zimny metal w dłoni, dwóch mężczyzn w ciemnych kapturach wyskoczyło zza narożnika kamienicy. Ich ruchy były szybkie i precyzyjne, jakby ćwiczone wielokrotnie. Jeden z nich, szarpiąc za ramię Michała, wyrwał mu kluczyki z ręki, podczas gdy drugi wywracał kieszenie płaszcza i spodni. Portfel z dokumentami, gruba skórzana obudowa telefonu, wszystko zniknęło w mgnieniu oka. Michał zamrugał, czując, jakby ziemia osunęła mu się spod stóp. Stał na środku chodnika, ręce wciąż wyciągnięte ku napastnikom, bezbronny niczym dziecko. Wstrząśnięty, usłyszał odgłos zamykanych drzwi samochodu. Spojrzał, lecz nie zdążył nawet zobaczyć odjeżdżających sylwetek. Został sam, z trudem łapiąc równowagę, tak jakby utracił punkt oparcia nie tylko fizycznie, ale i wewnętrznie. Kilka kroków dalej, przy przystanku linii 102, Anna Kowalska układała w dłoni ostatnie monety. Kilka złotych, grosze rozsypane na spód jej portmonetki. Cały dzień spędziła w barze mlecznym Borówka, serwując klientom pierogi z mięsem, nalewając kawę, podając kompot i uśmiechając się mimo zmęczenia. Wiedziała, że każdy uśmiech to czasem jedyna chwila ulgi dla kogoś, kto spieszył się do pracy lub wracał z zasiłku. Gdy odłożyła resztę na blat i podniosła wzrok, zobaczyła mężczyznę w eleganckim, wełnianym płaszczu, którego twarz była blada, a spojrzenie utkwiło gdzieś przed siebie, jakby wypatrywało ratunku. „Przepraszam”, powiedziała cicho, schylając się, by złapać jego wzrok. „Czy mogę jakoś pomóc?” Mężczyzna westchnął głęboko, jakby nie był pewien, czy wolno mu przyjąć pomoc obcej osoby. Kierowca autobusu, stojący tuż za nim, zerknął z irytacją na Annę, ale kobieta nie zwróciła na to uwagi. Wyjęła z portfela kilka złotych monet i banknot, który dokładnie wystarczał na bilet. Jej ruch był precyzyjny, nieemocjonalny, jakby od dawna wiedziała, że życie potrafi zaskakiwać w najgorszy możliwy sposób.
Proszę, mruknęła, podając mu pieniądze. Na bilet. Michał spojrzał na nią ze zdziwieniem. Przez chwilę milczał, szukając słów. Dziękuję, Anna, odparł wreszcie, a jego głos zadrżał. Naprawdę nie musiałaś. Chciałam, odcięła go prostym tonem. Czasem jeden gest wystarczy, by komuś przywrócić wiarę w ludzi. W jego piersiach rozległo się coś w rodzaju pukania. Mur, który zbudował wokół siebie dzięki bogactwu i prestiżowi, zaczął się kruszyć. Nigdy wcześniej nie zdał sobie sprawy, jak bardzo był uzależniony od zewnętrznych symboli bezpieczeństwa. Samochodu, garnituru, torebki od projektanta. Teraz, siedząc na schodku autobusu, czuł, że utracił coś więcej niż kluczyki. Poczuł się nagi, ale też dziwnie wolny. Drzwi autobusu zatrzasnęły się za nim, gdy Anna jeszcze chwilę stała przy przystanku, obserwując zarys jego sylwetki zagubionej w tłumie pasażerów. W jej umyśle pojawiła się myśl, że nigdy nie pozna jego historii, że być może już więcej się nie spotkają. Ale wiedziała, że ten krótki moment, kilka sekund, podczas których podali sobie ręce bez wyraźnego powodu, miał znaczenie. Michał skulił się na siedzeniu, trzymając w dłoniach wyjętą od Anny kartę miejską. Spojrzał przez szybę na miasto, które jeszcze kilka chwil temu było dla niego areną sukcesów i porażek. Teraz wydawało mu się obce, tak jak on sam czuł się obcy wobec własnego życia. Zaczął przypominać sobie przebłyski dzieciństwa, śmiech mamy przy obiedzie, zapach malin na letniej działce, głos ojca opowiadającego o dawnych podróżach. Wszystko to wydawało się odległe, niemal nieprawdziwe, a jednak nagle wróciło z siłą, jakby czekało ukryte pod warstwą trosk. Gdy autobus ruszył z przystanku, Michał schylił głowę i wcisnął się w oparcie siedzenia. W jego wnętrzu zachodziła nieznana dotąd przemiana. Zrozumiał, że bezpieczeństwo to nie przedmioty, lecz ludzie, gesty, szczerość. Jego wzrok osiadł na karcie miejskiej, papierowym dowodzie na to, że czasem wystarczy czyjaś odrobina dobrej woli. I wtedy dojrzał Annę, która zniknęła gdzieś za rogiem ulicy, zostawiając go samego z myślami o przyszłości. W głowie Michała pojawiło się jedno pytanie, które zadawał sobie od zawsze, ale nigdy nie odważył się na nie spojrzeć. Kim jestem, gdy nie mam nic poza ludzką życzliwością? Od momentu, gdy Michał znalazł się na schodku autobusu, minęło kilka dni, które zdawały się rozciągać w nieskończoność. Każdego ranka budził się o 6:30, nim pierwsze promienie słońca przecięły mrok Warszawy, i wyruszał w milczeniu ku przystankowi numer 102. Miasto jeszcze spało. Puste ulice, pojedyncze krople deszczu ściekające z dachów, daleki szum przejeżdżających tramwajów.
Dla Michała każdy krok w tamte poranki był jak stąpanie po linie, balans pomiędzy tym, co znał, a tym, czego nie był pewien. Gdy zbliżał się do baru Borówka, widział już Annę Kowalską za ladą. Jej ruchy były precyzyjne, pewne, jakby każdy gest należał do starannie poukładanego rytmu, w którym znała kolejność wszystkich kroków. Sięgając po filiżanki, układała je jedna za drugą, jakby układała most z drobnych porcelanowych elementów, by prowadził od jej świata do świata każdego klienta. Jej dłoń, delikatna, lecz mocna, stawiała filiżankę z kawą na blacie i z uśmiechem wypuszczała zapach palonych ziaren, który rozchodził się po maleńkiej sali. Michał zajął swoje stałe miejsce przy małym stoliku tuż przy ladzie. Jego wzrok, choć skierowany ku filiżance, naprawdę wnikał w każdy ruch Anny. Obserwował, jak nalewa kawę, z jaką uwagą przesuwa łyżeczkę, z jaką dbałością wyciera blat. Wszystko to mówiło mu więcej niż tysiąc słów. Odkąd ją poznał, codzienność nabrała dla niego nowego smaku, a sam zapach kawy kojarzył mu się z początkami czegoś nieznanego, a jednocześnie pełnego obietnicy. Pewnego ranka, gdy gwar porannego ruchu nieznacznie przycichł i tylko stłumione kroki mijających gości rozbrzmiewały w tle, Anna postawiła przed nim filiżankę kawy z mleczną pianką formującą delikatny wzór. Uśmiechnęła się ciepło, a w jej oczach iskrzyła się ciekawość. Mówiłeś, że lubisz kawę o wyrazistym smaku, powiedziała, odganiając kosmyk włosów, który opadł na jej czoło. Dzisiaj jest nieco mocniejsza niż zwykle. Mam nadzieję, że trafiam w gusta. Michał uniósł filiżankę i przyłożył usta do krawędzi. Pierwszy łyk uderzył go w kubki smakowe aromatyczną intensywnością. Dokładnie tak, odparł, odkładając filiżankę z dyskretnym stuknięciem. Jest idealna. A twoja przygoda z kawą pochodzi tylko z tego miejsca, czy za tym kryje się coś więcej? Studiujesz coś poza pracą? Anna zawahała się na moment i przetarła dłonią blat za filiżanką, zanim odpowiedziała. Wieczorami chodzę na zarządzanie na Uniwersytecie Warszawskim. Marzę o własnej patisserie. Widziałam kiedyś program o małych francuskich cukierniach. Ich precyzja, smaki, atmosfera. Chciałabym przenieść tę magię do Polski. Michał poczuł, jak w jego życiu rozsypują się stare fundamenty. Pod wpływem tych słów świat, który wydawał mu się stabilny, zadrżał. To bardzo odważny cel, powiedział cicho, choć w głosie brzmiało westchnienie. Patisserie. Zawsze kojarzyło mi się z czymś nieosiągalnym. Anna spojrzała na niego uważnie. Jej zielone oczy zdawały się szukać w jego spojrzeniu szczerości.
Czasem trzeba zaryzykować, nawet gdy inni twierdzą, że to szaleństwo. Po tych słowach odwróciła się, by nalać kawy kolejnemu klientowi, lecz zawróciła głowę i dodała łagodnie. A ty? Co robiłeś zanim straciłeś swoje rzeczy? Michał skulił się nieco na krześle, czując, jak ogarnia go niepewność. Starał się zebrać myśli, zanim odpowiedział. Pracowałem w hotelarstwie, odpowiedział wreszcie tonem spokojnym, choć każda litera brzmiała dla niego jak wyznanie. Byłem dyrektorem jednego z mniejszych hoteli na Woli, zawiesił głos. Ale teraz nie jestem pewien, co dalej. Anna powoli postawiła filiżankę na podstawce i odwróciła się w całości, opierając ręce na blacie. Hotelarstwo, powtórzyła, marszcząc lekko brwi. To brzmi solidnie, ale coś w twoim tonie mówi mi, że nie czujesz, by to było twoje miejsce. Michał spojrzał na nią, a w jego oczach zabłysnęło wahanie i nadzieja zarazem. Masz rację. Kiedy patrzę na twoje plany, moje własne wydają się puste. Chciałbym znaleźć coś, co pcha mnie do przodu, tak jak ty masz swoje marzenie o cukierni. Na chwilę nastała cisza, nie ta niezręczna, lecz ciężka od myśli i niewypowiedzianych słów. W sercu Michała pojawiła się iskra odwagi, by zaproponować coś, co przewracało dotychczasowy porządek. Mógłbym pomóc ci w twojej patisserie. Zastanawiałem się, czy nie chciałabyś spróbować czegoś nowego, na przykład wydarzenia przy ladzie, w którym pokazałabyś swoje słodkości kilku wybranym gościom. Ja postaram się zorganizować miejsce. Anna spojrzała na niego zaskoczona, ale w jej oczach błysnęła ciekawość. To byłoby coś innego. Uśmiechnęła się lekkim uśmiechem, jakby ważyła propozycję w dłoni. Daj mi chwilę, by przemyśleć. Michał pochylił głowę, czując, jak mur nieufności, który zbudował wobec świata, pęka kawałek po kawałku. W tym momencie zrozumiał, że prawdziwe mosty nie powstają z materiałów, lecz z ludzi i ich gestów, z filiżanki kawy, kilkuminutowej rozmowy i iskry odwagi, by marzyć na głos. Autobus, który przywiózł go tu rano, odjechał już dawno, a przed barem Borówka zaczęły gromadzić się kolejne osoby. Michał wstał od stolika, zostawiając przed sobą puste filiżanki i kilka monet na tacce. Wyszedł na chodnik, ale jego myśli wciąż krążyły wokół rozmowy z Anną. Wiedział, że nadchodzą zmiany, nie tylko w jej życiu, ale i w jego własnym. Gdy odchodził, usłyszał ciche wołanie: Michał. Odwrócił się i zobaczył Annę, która trzymała kartkę papieru. Jedno spojrzenie wystarczyło, by wiedzieć, że to zaproszenie, drugi krok w budowaniu ich wspólnego mostu. Anna stała za ladą borówki z drżącą dłonią, kiedy zauważyła, jak Michał wychodzi z gęstego cieniu niskiego muru, wspinając się do czarnego Mercedesa ze srebrnym emblematem. Samochód zagrzmiał silnikiem i odjechał, zostawiając za sobą tylko echo zamykanych drzwi.
Jej serce zabiło szybciej niż kiedykolwiek. To nie był ten sam człowiek, którego poznała kilka dni wcześniej przy przystanku. Ten mężczyzna nosił znak bogactwa i władzy, zupełnie sprzeczny z obrazem zagubionego pasażera, któremu Anna w ciszy podarowała bilet. Kilka godzin później w barze włączył się stary telewizor wiszący w kącie. Migawka wiadomości przykuła uwagę wszystkich stojących przy ladzie klientów. Wczoraj wieczorem na gali w hotelu Bristol Michał Nowak, przyszły prezes grupy Nowak Hotels, odebrał prestiżową nagrodę. Obraz mężczyzny w garniturze, szytym na miarę, błyszczał na ekranie. Obok widniało logo hotelu, a migające światła fleszy potwierdzały, że znalazł się w centrum uwagi elit. Głos lektora płynął dalej, ale słowa zatarły się w uszach Anny. Poczuła, że wszystko, w co wierzyła, nagle runęło. Nazajutrz przy przystanku pojawił się Michał. Jego twarz, choć podniosła się w kierunku Anny, miała wyraz skruszonego żalu. Pomachał jej kurtką, ale gdy tylko znalazła się za ladą, Anna odsunęła tackę z filiżankami i spojrzała mu w oczy z bezwzględnym spokojem. Dlaczego mnie okłamałeś? Wyrzuciła ciężko, a głos załamał jej się na okłamałeś. Michał spuścił wzrok, jego ramiona drgnęły, jakby nie mógł uwierzyć, że to on wypowiada te słowa. Przygryzł dolną wargę, zanim odpowiedział. Chciałem, żebyś poznała mnie bez mojego nazwiska, bez tego wszystkiego, co może zasłaniać prawdziwą osobę. Anna cofnęła się o krok, opierając dłonie na zimnym blacie. Jej oczy z ostrym błyskiem odbiły się w polerowanej powierzchni. Ukrywanie, zaczęła powoli, łapiąc oddech, to też forma kłamstwa. Myślałam, że nie używasz masek. Milczenie, które zapadło po jej słowach, było gęstsze niż wieczorne powietrze nad Wisłą. Nikt z klientów nie zasugerował ruchu, nikt nie odważył się przerwać tego napięcia. Tylko odgłos kapiącej z kranu wody zdawał się podkreślać wagę chwili. Michał uniósł wzrok, a w jego oczach pojawił się ból. Dotknął palcem z kraju notatnika leżącego przy jego filiżance, jakby szukał oparcia w czymś namacalnym. Wiem, że to brzmi słabo, odezwał się cicho. To głupi pomysł, udać, że jestem kimś innym. Chciałem zobaczyć, kim jestem bez nazwiska, bez przywilejów. Anna przymknęła oczy i odgarnęła kosmyk włosów z czoła. Przeczuwała, że tej rozmowy już nie da się cofnąć. Nie oceniałam cię przez pryzmat majątku, Michał. Jej głos drżał, ale nie zabrzmiał słabo. Zależało mi na tej chwilowej rozmowie, na prawdzie, którą czułam za każdym gestem. Jej słowa wypaliły w nim ślad żalu. Przysunął się bliżej, ale jej postura pozostała sztywna jak posąg. Przepraszam, wyszeptał, lecz ono zabrzmiało niedostatecznie. Naprawdę nie chciałem cię zranić. Anna wzięła głęboki oddech i odsunęła się jeszcze bardziej, jakby przestrzeń między nimi była teraz ważniejsza niż słowa.
Zraniłeś, powiedziała łagodnie, ale każde słowo było ostrzem. Straciłam zaufanie. Michał poczuł, że ziemia usuwa mu się spod stóp. Przez chwilę stał bez ruchu, wpatrzony w jej twarz, jakby próbował odnaleźć fragment tej kobiety, którą zapamiętał z pierwszego spotkania. Ale zamiast tego ujrzał mur nieufności, który wyrósł między nimi mocniejszy niż prestiż, który chciał ukryć. W barze zapadła cisza złowieszcza i absolutna. Zegar na ścianie wybijał kolejne sekundy, a każdy jego dźwięk odbijał się echem w głowie Michała. Wagę straty zrozumiał dopiero wtedy, gdy zobaczył Annę, jak odwraca się i zaczyna porządkować filiżanki. Jej ruchy, dotychczas tak przyjazne i otwarte, teraz były celowe i zimne. Michał poczuł, że stracił coś więcej niż prestiż i zaufanie. Stracił szansę na spotkanie z samym sobą w tym kruchym momencie, który chciał podzielić z kimś szczerym. Jego dłonie zacisnęły się w pięści, ale wiedział, że nie ma już co ratować. Spojrzał na Annę ostatni raz, niosąc w oczach nową pokorę, i odszedł. Drzwi do baru zatrzasnęły się cicho za jego plecami, a przed nami otworzyła się przestrzeń między przeszłością a tym, co dopiero miało nadejść. Rozdział czwarty. Rozdział czwarty. Wybory i odrodzenie. Gdy zapadł zmrok, Michał usiadł na skraju ciężkiego mahoniowego biurka w gabinecie ojca. W powietrzu unosiło się ciężkie milczenie. Ściany pokoju zdawały się wsłuchiwać w każdy ich oddech. Po drugiej stronie stołu Jan Nowak senior podniósł wzrok z nad dokumentów, które chwilę wcześniej przeglądał, i zmrużył oczy, jakby próbował odczytać z twarzy syna decyzję, której tak długo się obawiał. Nie mogę dłużej tak żyć, zaczynał Michał, a głos zadrżał mu tylko przez ułamek sekundy. Rezygnuję z prezesury. W izbie zapadła głucha cisza. Ojciec odłożył pióro, a na jego twarzy pojawiło się ostre zmarszczenie brwi. Po chwili wstał, podszedł do okna i przez chwilę patrzył w pustą ulicę poniżej, jakby to tam miał szukać odpowiedzi. W końcu odwrócił się gwałtownie. Chcesz wyrzucić w błoto 100 lat tradycji? Zapytał, a w jego głosie zabrzmiała surowość, której nie słyszał od czasów, gdy był młodym marzycielem. Michał wstał i stanął naprzeciw ojca, stawiając obie dłonie na krawędzi biurka. Muszę znaleźć własną drogę, odparł spokojnie, choć z każdym słowem czuł, jak serce bije mu mocniej. Zarządzanie hotelem to nie to samo, co szczęście. Ja nie jestem tym człowiekiem, za jakiego uważali mnie inni.
Jan podszedł bliżej, niemal ocierając się o syna, i jego spojrzenie złagodniało, choć głos pozostał twardy. Jeśli naprawdę tego chcesz, westchnął po chwili, nie oczekuj jednak powrotu. Ta decyzja zmienia nie tylko twoją przyszłość, lecz i nasze relacje. Michał pokiwał głową, czując, jak ciężar rozczarowania ojca rozlewa się po jego piersiach. Ale w tym samym momencie poczuł niewyobrażalną ulgę. Pierwszy raz od lat wiedział, że życie ma sens, gdy sam wybiera ścieżki, którymi kroczy. Następnego ranka stolik w Cafe Różycki lśnił ciepłym światłem lamp wiszących nad wolno stojącymi filiżankami. Drewniana podłoga skrzypiała pod krokiem stale przychodzących gości, a aromat świeżo parzonej kawy mieszał się z zapachem starych książek ułożonych na półkach przy ścianie. Michał wszedł do środka, a jego kroki odbiły się echem w przestronnym wnętrzu. W rogu, przy stoliku udekorowanym drobnymi filiżankami w barwie ekru, siedziała Anna. Jej oczy rozbłysły, gdy go rozpoznała. Michał? Powiedziała cicho, wstając, by uścisnąć mu dłoń. Jej uścisk był pewny, ciepły. Jak się czujesz? On usiadł naprzeciwko, spojrzał na nią bez arogancji, której zwykle się brzydził. Zrezygnowałem z wszystkiego, odparł prostym tonem. Anna przez chwilę ważyła każde słowo, odwracając w dłoniach niedopiętą kopertę z jego nazwiskiem na froncie. Dlaczego? Zapytała wreszcie, a w jej głosie zabrzmiała zarówno troska, jak i ciekawość. Michał odchylił się na oparciu krzesła, spoglądając na sufit, jakby tam kryła się właściwa odpowiedź. Dla nas, wyznał po chwili, twoje marzenia o cukierni, moja potrzeba odnalezienia siebie. Pomyślałem, że razem możemy stworzyć coś nie tylko dla siebie, ale i dla innych. Nie kolejny łańcuch hoteli, lecz miejsce, w którym smak i historia będą jednym. W oczach Anny zabłysła iskra nadziei. Uśmiechnęła się szerzej niż zwykle. Słodkie życie w Sopocie, powiedziała z namysłem. Brzmi jak obietnica. Dokładnie tak, potwierdził Michał, patrząc w jej oczy. Willa nad morzem czeka na remont, a ja chcę, żeby nasze życie było jak przepis. Każdy składnik ma znaczenie. Przez kolejne miesiące przemieniali starą willę w Sopocie w przestrzeń marzeń. Deski tarasu skrzypiały pod stopami robotników, a farba nowej elewacji była zmieniana, raz na kolory piasku, innym razem na beże wpadające w odcienie koralu. Każdy dzień przynosił nowe wyzwania. Rachunki przekraczały zakładany budżet, sąsiedzi sceptycznie pokrzykiwali na placu budowy, a Anna niemal codziennie pojawiała się z oblanym mąką fartuszkiem, by piec próbne tarty i ciastka, których kształt rysowała na pergaminie ołówkiem. Jednego popołudnia, gdy Anna uczyła się robić idealne ptysie, ich ciasto nie chciało wyrosnąć. Ptysie opadły, pozostawiając gładkie kopułki, zupełnie płaskie.
Anna spojrzała na nie z rezygnacją, ale zaraz potem wybuchnęła śmiechem. Cóż, dzisiaj mamy płaskie ptysie. Co teraz? Zapytała, ocierając ręce o fartuch. Michał spojrzał na nią ciepło. Zrobimy to, co zawsze, odparł z uśmiechem. Spróbujemy jeszcze raz, póki nie wyjdą idealne. W końcu najlepsze receptury powstają z porażek. I tak stali razem przy kuchennym stole, mieszając składniki, odmierzać proporcje i dzielili się opowieściami o tym, jak Michał marzył o podróżach, zanim wszedł w świat dyplomacji rodzinnego biznesu i jak Anna jako dziecko ratowała się od porannej nudy pieczeniem chałki z babcią. Każde wspomnienie było kolejną cegiełką, którą kładli na fundament ich przyszłego domu. Gdy już myśleli, że nie będą w stanie stawić czoła kolejnym trudnościom, stał się cud. Wieczorem jeden ze stolarzy znalazł coś, co wyglądało na oryginalną klamkę drzwi wejściowych, zachowaną gdzieś za starymi deskami. Blask mosiądzu przywołał atmosferę z dawnych lat, a Anna objęła Michała i szepnęła: to znak, że powinniśmy kontynuować. Wreszcie nadszedł dzień otwarcia. Goście przybywali w małych grupkach, pierwsi mieszkańcy Sopotu, później blogerzy kulinarni, a na końcu rodzina i przyjaciele. Sala główna willi wypełniła się dźwiękiem filiżanek stawianych na spodkach, szeptem zachwytu nad delikatnymi bezy i ciepłym blaskiem świec na stolikach. Anna w białej bluzce kucharskiej zwieńczonej koronkowym fartuchem podawała swoje desery, każde udekorowane precyzyjnie listkiem mięty lub kropelką malinowego coulis. To absolutna rozkosz, usłyszała, gdy pewna starsza para zamykała oczy i delektowała się kremem pistacjowym. Jak wspomnienie lata. Michał stał obok i obserwował ją z zachwytem. W jego oczach odbijał się płomień świecy i duma. Warto było, powiedziała, odwracając się do niego, a w jej głosie pobrzmiewała ulga i radość. Michał ujął jej dłoń, a w jego geście było czuć wdzięczność. Dzięki tobie odnalazłem siebie, odpowiedział cicho. Twoja determinacja nauczyła mnie, że prawdziwe bogactwo kryje się w prostych gestach. Wśród gości rozległy się brawa, gdy para kroiła wstęgę przed głównym wejściem showroomu z logo Słodkie Życie. Każdy łyk kawy, każdy kęs babeczki był tu symbolem odwagi i zaufania, nie tylko między Michałem a Anną, lecz i między nimi a ludźmi, którzy postanowili uwierzyć w ich marzenie. I tak, w sali pełnej zapachu pieczonych owoców i słodkich kremów, dwóch ludzi z odmiennych światów zbudowało nowe życie. Nie na fundamentach prestiżu czy spadku po rodzinie, ale na szczerości, odwadze i, co najważniejsze, prawdziwej miłości.